Edukacyjny ogród w szkole podstawowej nr 40 w Katowicach.
Z powodu koronawirusa dzieciaki nie mogły przychodzić do szkoły, a jedno z zadań, które miały wykonać w domu, było wyrysowanie ogrodu marzeń, szkolnego ogrodu marzeń. No i oto okazało się, że dzieciaki wyrysowują i pojemniki, które czerpią wodę z opadu, i domki dla motyli, i domki dla zapylaczy.
Rysunkowy ogród marzeń doczekał się rzeczywistej realizacji. Klub Gaja we współpracy z miastem Katowice, Funduszem Partnerstwa w ramach Greenprint, C&A Foundation spełnia rysunkowe marzenia uczniów. Edukacja młodego pokolenia daje nadzieję na lepszą przyszłość naszego świata.
Przestaliśmy tej przyrody słuchać. Betonujemy, prostujemy rzeki, robimy wszystko, nie ucząc się od przyrody, jak ona działa. I to, co tutaj robimy, nie że przywracamy znowu to miejsce przyrodzie, bo w niektórych miejscach nie da się tego zrobić. Natomiast robimy miejsca edukacyjne, które nie dość, że dają możliwość przyrodzie, to dają też możliwość edukacji tym młodym ludziom, którzy na przykład w tej szkole, tu w Katowicach, w szkole numer 40 się uczą.
I w ten sposób powstały tu dwie edukacyjne rabaty. Niżej położona, tu dominują rośliny wilgotnych łąk, które stosuje się do nasadzeń w ogrodach deszczowych.
To są takie rośliny, które znoszą czasowe zalewanie, okresowe zalewanie wodą, ale też to są rośliny takie, które pięknie kwitną. I wśród tych roślin zamontowaliśmy hotel dla dzikich owadów zapylających, w których mogą zamieszkać pszczoły murarki, złotooki czy biedronki.
Wśród roślin, które mają wabić owady, są krwawnice, tojeści, irysy i trawy turzyce. Rabata położona wyżej jest już bardziej nasłoneczniona. Tu powstało prawdziwe osiedle dla owadów. Tym razem nawet dla motyli.
I posadziliśmy dla tych właśnie owadów rośliny kwitnące, które one bardzo lubią. Wśród nich są krzewy, budleje Dawida na przykład, są krwawniki, są przetaczniki, są lawendy i tak pospolite kocimiętki.
Najważniejszą rzeczą jest zapewnienie owadom pokarmu przez cały okres, od wczesnej wiosny do późnej jesieni. Czyli zadbanie o to, żeby w okolicach rabaty ciągle coś kwitło.
I warto też sadzić nie tylko byliny i kwiaty jednoroczne, ale także pamiętać o krzewach i drzewach.
Oczywiście nie ma życia bez wody. Ważnym elementem tego projektu jest zapewnienie dostępu do wody. Oazą naturalnej wody jest zamontowany zbiornik na 1000 litrów. Odpowiednio ustawiony, Wpięty w rynnę, będzie podczas deszczy zasilany w sposób naturalny wodą.
To jak zużyjemy taki zbiornik do podlewania, no to wiemy, że 1000 litrów mamy zaoszczędzone.
Chodzi tu oczywiście, jak to w szkole właśnie, o aspekt edukacyjny.
Żeby przy okazji zainstalowania takiego zbiornika na wodę też mówić uczniom o potrzebie jej oszczędzania, o tym, że woda jest cennym zasobem, że w Polsce my w porównaniu z innymi krajami Europy tej wody nie mamy zbyt dużo.
Uczniowie dzięki temu projektowi mają okazję poznać gatunki roślin ulubionych przez owady, będą mieli też okazję do działania.
Podlewali je w czasie suszy, dlatego zamontowaliśmy tutaj zbiornik na deszczówkę, pielęgnowali je, przycinali, opiekowali się nimi, bo tu są krzewy, które wymagają wiosennej pielęgnacji i przyglądali się też tym owadom, które zaprosiliśmy do swoich ogrodów.